Pora na nawyki. Otóż pracuje się nad jednym nawykiem. Jeśli chcesz zmienić bardzo wiele rzeczy w swoim życiu, zmieniaj, ale pracuj nad tym jednym nawykiem w danym momencie. Jak poczujesz, że ten nawyk przestaje już być dla ciebie dyskomfortem, to dopiero wtedy wprowadzaj nowy. Najprostszy nawyk behawioralny wprowadza się około miesiąca, bo tak często słyszę, a ja próbowałem i nie dałem rady. Odpowiedz sobie na pytanie uczciwie. Wytrzymałeś 30 dni? Jeśli chcesz wstawać o 5 rano, wstajesz o 10, to to nie jest proces na jeden miesiąc. Wprowadzaj nawyki tak, żeby cię nie sfrustrowały. Jeden nawyk w ciągu jednej tury. My żyjemy w tak zwanym mentalnym fast foodzie. Wszystko chcemy mieć na już. I daj sobie tą perspektywę, która jest potrzebna na ten bardziej zaawansowany nawyk behawioralno-kognitywny. Mówimy minimum 90 dni. To są te proste nawyki behawioralne, że budzę się 15 minut dziennie wcześniej niż zazwyczaj. Jaki jeden nawyk chcesz wprowadzić w swoje życie, ale dosłownie jaki jeden nawyk? Rozpisz, co możesz zrobić, żeby sobie pomóc. Rozpisz sobie ten ciąg zdarzeń, tych nawyków, które chciałbyś wdrożyć w swoim życiu. A dzisiaj wybierz jeden i zacznij działać. Pa!